Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Krzysztof.pl. Powrót kanału po długiej nieobecności zaczynam od materiału z obchodów 30-lecia Fundacji Latebra, poszukującej skarbów z minionych epok. Obchody odbyły się na przełomie maja i czerwca 2024 roku. Jak wiecie, poszukiwania to jeden z moich koników, a z fundacją współpracowałem wiele lat. Gośćmi tej znamienitej imprezy byli m.in. Adam Sikorski oraz współpracujący od lat z panem Adamem Robert Kmieć. Razem tworzyli szeroko znane widzom materiały historyczne w programie Było nie minęło, a dziś pracują wspólnie przy tworzeniu filmów na platformie YouTube w programie pod nazwą Kanał Historyczny Adama Sikorskiego. Link do tego kanału podaję oczywiście w opisie. Zapraszam zatem na prelekcję dla koneserów historii oraz ciekawskich nowych technik poszukiwawczych. Opowieści pana Roberta okraszone są ciekawymi faktami z realiów poszukiwań, potocznie i dosłownie mówiąc skarbów. Życzę Wam miłego oglądania.
Nazywam się Robert Kmieć, jestem geofizykiem z wykształcenia, zajmuję się badaniami gruntu od ponad 30 lat. Chciałem Państwu zaprezentować nowe technologie pomiarowe, które pojawiają się na rynkach światowych i które trafiają obecnie do Polski dzięki w szczególności środkom unijnym, ponieważ ten sprzęt jednak nie jest na razie jeszcze tani. Natomiast dzięki temu sprzętowi pojawiają się nowe perspektywy i nowe możliwości pomiarowe, które do tej pory fizycznie były trudne w przypadku archeologii czy geologii do wykonania, a dzięki tym nowym właśnie technologiom daje nam możliwość rozwiązywania pewnych problemów, badań i innych rzeczy, które do tej pory niestety nie były wykonalne. To, co Państwo widzicie tutaj po swojej lewej stronie, to są tak zwane statki powietrzne, które są wyposażone w urządzenia magnetyczne. Tu mamy do czynienia z dwoma magnetometrami protonowymi i magnetometrem cezowym. A pod spodem taka puszeczka, która fizycznie jest pod spodem, to jest urządzenie georadarowe. Te wszystkie urządzenia już dzisiaj montuje się na właśnie statkach powietrznych i dzięki nim można wykonywać różnego rodzaju pomiary. Dzięki rozwoju statkom powietrznym udało się skonstruować takie urządzenia, mówimy o dronach, które dają się programować, czyli Operator, który ma za zadanie wykonania jakiegoś pomiaru na danym terenie, programuje sobie taki statek powietrzny, zanim on wykona pomiary i fizycznie naciska jeden guzik, który wysyła ten statek powietrzny w zaprogramowaną przestrzeń i ona sobie tam wykonuje sama pomiary, wraca do punktu wyjściowego i fizycznie ląduje, pobieramy z niej kartę pamięci, wrzucamy do komputera i mamy cały obraz tego, co się znajduje w danym fizycznie terenie. Także jeżeli chodzi o kwestie technologiczne, to powiem szczerze, są to właśnie dosyć nowe nowinki na świecie, ze względu na udało się to skonstruować dzięki miniaturyzacji elektroniki. Czyli te sensory wszystkie magnetyczne różnego rodzaju podzespoły stały się zminiaturyzowane do takiego poziomu, że widzicie Państwo, są to takie malutkie puszeczki, które potrafią robić właśnie takie bardzo specyficzne i bardzo takie profesjonalne pomiary, gdzie do tej pory nosiliśmy takie urządzenia na plecach, które ważyły po czasami nawet 10-12 kg i niestety wykonanie badań były dosyć skomplikowane. Natomiast tu jest pełna już automatyka. Dodam jeszcze, że dzięki nowemu wersji oprogramowania te wizualizacje przestrzenne, jeżeli chodzi o wyniki, są dosyć takie bardzo proste w interpretacji, dzięki czemu takie urządzenia może obsługiwać są ludzie, którzy nie mają wykształcenia geofizycznego. Wystarczy dobrego pasjonaty, troszeczkę czasu poświęcenia i można śmiało takie urządzenia samemu używać do badań. Ja Państwu może zanim, bo tak, testowałem, pokażę Państwu filmik, który wykonaliśmy z testów tych urządzeń, ponieważ my mamy pewne plany związane z tymi urządzeniami. Plany związane takie, które chodzi o pewne tematy poszukiwawcze, na których my, pracując przy programie Było nie minęło z Adamem Sikorskim, polegliśmy. Chodzi o szukanie polskich tankietek pod Włodawą, szukanie polskich 7TP czołgów w Kraskach nad Wisłą. Chodzi o to, że warunki terenowe są tak trudne, że tam wykonanie badań jest dosyć problematyczna. Natomiast dzięki tym urządzeniom, które Państwo widzicie tutaj w tej chwili, otwiera się jakby całkiem nowe okno pomiarowe, całkiem nowe okno w ogóle, jeżeli chodzi o kwestię wykonania badań. Więc nasze tematy, które od wielu lat czekają na rozwiązanie, właśnie dzięki tym technologiom mamy nadzieję, że będą spuentowane w taki czy inny sposób, pozytywny lub negatywny. Teraz Państwu puszczę taki filmik z testów, które fizycznie zostały wykonane, które pokażą Państwu możliwości tych urządzeń. To jest akurat planowanie lotu tego drona.
Tak wygląda siatka zaplanowana. Te kolorowe mapki, które Państwo na samym końcu widzieli, to są wyniki badań, które otrzymujemy, czyli mamy kompletną bazę informacji dotyczących tego, co to są za obiekty, jakiej są fizycznie wielkości. Dodatkowo widzieli Państwo tą wiszącą sondę taką, która jest pod dronem. Ta sonda ma jeszcze takie możliwości, że można ją zanurzyć w wodzie i ciągnąć jako boję. Czyli jeżeli mamy dosyć głębokie akweny wodne, które czasami sięgają 20 metrów, więc żeby sięgnąć do głębin tych akwenów, możemy tą cewkę dosłownie opuścić wodę i latać nad samą powierzchnią wody, a ta sonda umieszczona pod wodą też wykonuje fizycznie pomiary.
A dron to uciągnie?
Co? Proszę?
Dron tą cewkę uciągnie w tym?
A dlaczego ma nie uciągnąć?
No nie wiem, bo ile, nie znam się.
Nie, no to kwestia od dronu i jeszcze jego możliwości, bo niektóre drony mają upload, czyli ładunkowość około 12 kg, także bez większego problemu.
Aha, no. Dobra, dobra.
To i z tym urządzeniem nie lata się zbyt szybko, tylko to jest między 2 a 5 km na godzinę. Im wolniej, tym fizycznie lepiej, bo się stabilniejsza cewka jest, sensor magnetyczny jest bardziej stabilniejszy.
Dokładnie.
Więc powiem Państwu jeszcze tak.
Pokazałem Państwu, jak mniej więcej wyglądają te fizycznie nowe technologie, a teraz Państwu pokażę, gdzie te urządzenia zostały wykorzystane przy tak zwanym temacie, który był bardzo popularny kilka lat temu w Polsce, w tak zwanym 65 kilometrze. Problem polega z geofizyką tak, że ona odpowiada na wiele, wiele bardzo ważnych aspektów pomiarowych i odpowiada dosyć szybko. To, co się działo na 65 kilometrze, to była po prostu farsa, ponieważ dla każdego dobrego geofizyka w Polsce, który dysponuje takim sprzętem, odpowiedzenie, czy tam znajduje się złoty pociąg, czy w ogóle przedmiot, duże przedmioty stalowe, żelazne, to jest 15 minut, a farsa trwała 2 lata. 2 lata.
Reklama dla Wałbrzycha była?
Więc widzicie Państwo, jak ludzi można wprowadzać w błąd tylko po to, żeby po prostu nabić kabzę sobie lub też ewentualnie stworzyć jakieś twory, fundacje różnego rodzaju i tak dalej. Teraz Państwu pokażę konkretne wyniki badań dronem tego typu wykonane na 65 kilometrze, żebyście Państwo widzieli, jakie to przedstawia, ta technologia przedstawia możliwości. To, co Państwo widzicie w tej chwili, jest to test robiony pod liniami wysokiego napięcia, ponieważ nie wiedzieliśmy, jak dron zachowa się w czasie pomiarów na 65 kilometrze. Więc wykonaliśmy testy pod średnim napięciem i to są mapka magnetyczna, która zobrazuje obiekty metalowe, które zostały wykryte pod tą fizycznie linią. Jest opisane, kiedy to było zrobione, a później udaliśmy się na torowisko. To miało imitować złoty pociąg, który tam się znajduje pod ziemią. Zaraz Państwo zobaczycie, o tam sobie lata taka mała plamka, ze względu na jakość obrazu, no niestety nie mamy dobrego podglądu, ale zaraz on będzie wracał z powrotem i zobaczycie Państwo, jak tak duża masa przez tego typu urządzenia jest fizycznie bardzo w łatwy sposób zobrazowywana. Czyli nie ma tu pomyłek. Tu jest przelot, jest odpowiedź, jest albo fizycznie nie ma. O, ląduje w tej chwili dron i zaraz będzie wynik, który pokaże, jak zobrazował ten właśnie obiekt w postaci tego pociągu towarowego. Ta mapka, widzicie ten czerwony pasek? To jest właśnie pociąg, który został wyobrażony. Tło to jest ten niebieski, czyli gdyby go nie było, to ten obraz był cały fizycznie niebieski. A to już jest, przedstawia 65 kilometr i zaraz Państwo zobaczycie, wykonaliśmy w 2018 roku przed zmianą prawa, żeby nie Kusić się, jeżeli chodzi o kwestię złamania prawa, bo wtedy to było wykroczenie, teraz to już jest przestępstwo. Więc przed Nowym Rokiem pojechaliśmy specjalnie na 65 km w 2017 roku i wykonaliśmy badania właśnie skanowania magnetycznego na 65 km i Państwo zobaczycie, jak się to odbywało i jaki efekt końcowy przyniosły te badania. I to jest właśnie wynik pomiarowy, jedyny obiekt metalowy, który został znaleziony, za to kółeczko, które tam Państwo widzicie. Jeden jedyny obiekt, który tam na 65 km w ogóle nie przypomina chyba złotego pociągu, chyba że już go tam rozebrali na części w trakcie, no to chyba, że tak. Co do jeszcze nowych technologii, oczywiście Państwu przedstawiłem tu tylko fragment możliwości zastosowania technologii, jeżeli chodzi o kwestie dronowe. Natomiast geofizyka pogalopowała też bardzo daleko, jeżeli chodzi o kwestie pomiarów archeologicznych, ponieważ wykonywanie dzisiejszych badań nie odbywa się w tak zwany tradycyjny sposób przy użyciu wykrywaczy metalu, natomiast są to specjalne systemy wielokanałowe, które pozwalają nam wykonywanie badań na bardzo dużych powierzchniach, czasami nawet 10-15 hektarów. Ja zaraz Państwu też pokażę taką demonstrację, gdzie używaliśmy takich nowych systemów geofizycznych na Grunwaldzie, czyli podczas... O, widzicie tu Państwo, to jest takie UTV to się nazywa. To jest taki pojazd, do którego montuje się z przodu specjalny system magnetyczny. Akurat w tym przypadku to jest czterokanałowy, oczywiście można go powielać 8, 16 kanałów i tak dalej. I jeździliśmy takim sobie kładkiem po całym Grunwaldzie, oczywiście po zweryfikowaniu terenu przez poszukiwaczy. Czyli najpierw weszli poszukiwacze, przebrali ten cały teren, natomiast myśmy przyjechali, chcieliśmy sprawdzić, jak dokładnie teren został przez poszukiwaczy sprawdzony. No i niestety poszukiwacze polegli swoją technologią z tym, co zaraz to urządzenie Państwu pokażę, bo okazało się, że zeskanowaliśmy 5 hektarów i po 5 hektarach wyszło 1120 chyba 3 obiekty, które nie zostały w żaden sposób podjęte przez poszukiwaczy. Ominęli je totalnie, więc o, widzicie Państwo, proszę, te wszystkie plamki to są miejsca, w których zostały odnalezione obiekty metalowe i to tak, niektóre w bardzo dużej wielkości, co było naprawdę dosyć dziwną rzeczą, dlaczego akurat wykrywacze nie dały sygnały na takie obiekty.
Także widzicie Państwo, jeżeli chodzi o kwestię geofizyki, ona ma zastosowanie w różnych dziedzinach, w archeologii, geologii, inżynierii, budownictwie, nawet jeżeli chodzi o kwestię poszukiwania pod wodą, czyli różnego rodzaju skarbów, tak prawdę mówiąc. Na sam koniec pokażę Państwu jeszcze, jeżeli chodzi o skarby, bo to jest taka dosyć jakby magnes, jeżeli chodzi o kwestię poszukiwaczy, wykrywaczy i geofizyki. Mieliśmy okazję pojechać w 2000 bodajże 21 roku na wyprawę na Wyspy Karaibskie. I szukaliśmy tam 6 galeonów, które były hiszpańskich. To były sześć galeonów hiszpańskich, które przewoziły do Hiszpanii dublony, czyli złote, złote monety. I człowiek, który zajmował się tym tematem, znalazł w Hiszpanii, w archiwach informację, że ten cały konwój, jakby tak nazwać, tych statków, w żaden sposób nie dopłynął do wysp Hiszpanii i coś się z tym całym ładunkiem fizycznie stało. Hiszpanie podejrzewali Anglików, że oni to przechwycili, ale się okazało jednak, że prawda się okazała troszeczkę inna. Natomiast w dokumentacji były bardzo dobre wskazania, jeżeli chodzi o kwestię poszukiwań. Wiedzieliśmy, gdzie mamy płynąć, w którym miejscu fizycznie szukać i wykorzystaliśmy też nowego typu systemy sonarowe, które pozwoliły nam spróbować się zmierzyć z tą historią, ponieważ historia odległa, bo ona z 1600 któregoś roku, więc bardzo odległy czas. Nikt przed nami nie podjął się jakby tego tematu, gdyż te informacje wypłynęły tak powiedzmy nieoficjalnie z tych archiwach. I razem tu taka ekipa z Polski zorganizowała właśnie pierwszą polską wyprawę na Karaiby właśnie w poszukiwaniu tych galeonów z tymi skarbami. Ja zaraz Państwu pokażę taki filmik skrótowy z tego, co udało nam się tam pomierzyć, co udało nam się odnaleźć, także to będzie taki jakby wisienka na torcie całych poszukiwań, bo powiem, takie rzeczy są tylko możliwe za granicą. Ja nie wierzę, że w Polsce są ukryte skarby na Dolnym Śląsku, ponieważ ja zacząłem swoją eksplorację w Polsce w 96 roku. Ja już na Dolnym Śląsku przez 3 lata eksplorowałem ten teren, jeździliśmy o tych wszystkich zamkach, co moi koledzy tutaj wcześniej wspomnieli. Mówimy o Książu, o Grodnie, mówimy o Karpnikach. No prawie wszystkie zamki zjechaliśmy wzdłuż i wszerz z urządzeniami geofizycznymi. Mamy z tego oczywiście też filmiki, które może kiedyś gdzieś tam w książce jakieś się pojawią, ale nie udało nam się niestety nic w tamtych czasach znaleźć, chociaż dysponowaliśmy jednym z najlepszych sprzętów jak na tamte lata. Natomiast Jedna taka jeszcze ciekawa rzecz, która mnie tutaj dzisiaj jakby ujęła, że moi przedmówcy, jak i w przypadku Latebry, jak i Krzysia, który zaraz będzie opowiadał pewne rzeczy i powtarzają się tematy. Wszędzie tam, gdzie były opowiadane tematy dotyczące poszukiwań, myśmy już tam byli, myśmy robili też pomiary. Każdy z nas, widzę, robił osobno. Nikt nie wie, cokolwiek znalazł. To tak jakbyśmy się z innych światów byli, ponieważ ja te zamki robiłem, mam bardzo dużo informacji takich, które pewnie gdyby ujrzały światło dzienne w tamtych momencie, kiedy myśmy te badania wykonali, to nie byłoby sensu ich kontynuować po raz drugi, po raz trzeci, ponieważ no, sprzęt, który używamy do naszych badań, jest to sprzęt światowej klasy i tutaj nie ma pomyłek. Może się mylić operator, ale sprzęt się fizycznie nie myli, więc to jest tylko kwestia tego, kto ma jakie doświadczenie w tej branży i tyle. No, tutaj nie ma innych odpowiedzi, dlatego też jak mi chłopaki tu mówią właśnie o tych zamkach, które tutaj przed chwilą padały, Czocha, Książ, mówię, Grodno, Karpniki, to naprawdę tam było, wszystkie przemierzyliśmy wzdłuż i wszerz. I to z takim sprzętem dosyć mówię, profesjonalnym, więc dlatego Krzysio, który zaraz tutaj pewnie będzie rozwijał swoje wątki, jeżeli chodzi o poszukiwania różnych skrytek poniemieckich z tymi ciężarówkami ze złotem, fabrykami podziemnymi. No, w pewnym stopniu legendy są, natomiast nikt chyba do dnia dzisiejszego oficjalnie nie znalazł żadnego takiego potwierdzenia, że taki depozyt kiedykolwiek istniał, chociażby przykład 65 kilometra. Tak szybko jak przyjechał, tak szybko odjechał. Za przeproszeniem, 2 lata, co prawda to trwało, no ale to taka farsa była, że tak jak mówię, 15 minut trzeba było, żeby tam sprawdzić, czy ten pociąg jest. Po co było to opowieści, te wszystkie próbowanie, tajemnice, kombinowanie, to wszystko to są takie, było chyba skok na kasę. A teraz wyprawa na Karaiby, prawdziwe skarby.
Co niektórzy może nawet poznają jedną osobę, tam były redaktor naczelny miesięcznika Odkrywca, pan Piotr, też był na tej wyprawie. Maczkowski.
Maczkowski.
Tam gdzie ten łańcuch, tak?
Zabierał tego Maczkowski.
To wyszedł łańcuch z kotwicą, czy sam łańcuch?
Łańcuchy potężne, grube, tylko w koralowcach poplecione. Widać, że to jest, można śmiało stawiać, że to jest XVII wiek. Więc to by się pokrywało, bo to było w tym miejscu, w którym mieliśmy informacje z tych dzienników z hiszpańskich, tak, dokładnie, tego kapitana, który opisał tam całe informacje, gdzie te statki się tam znaleźli, resztki tych statek, bo tam popłynęła jakaś tam ekipa ratunkowa, ale nie odnalazła statki, tylko resztki rozbitych tych galeonów. Zaraz te łańcuchy będą widoczne, także tutaj może ten obraz może nie jest dobrej jakości. O, i też używaliśmy rowów specjalnych, takich, mówię, robotów podwodnych do filmowania. Zaraz będzie dokładnie widać, bo tam będą zdjęcia zrobione, które zostały wykonane przez rowa, tego robota podwodnego, który bardzo dokładnie zobrazował miejsce odnalezienia tych kół, które nie bardzo wiedzieliśmy, od czego te koła fizycznie są, ale na łańcuchy potężne, kute, grube, o widać tutaj w tej chwili, widzicie Państwo, tam takie kółeczko się tego, zaraz będzie łańcuch, o widać przepleciony w koralowcach, prawie niewidoczny.
No widać, widać. To winda kotwiczna jakaś pewnie. Resztki.
Całkiem podobna, całkiem możliwe, że mogła być system właśnie kotwicy i mechanizmu.
Przekładni tak, przekładni tak.
Ale jak to z sonara żeście zidentyfikowali? Po prostu, że jest...
Było pokazane na samym początku, była mapka, jest pokazany był fragment,
Nie, na sonogramie jak to wyglądało.
dlatego mówię, na samym początku była fragment z radarogramu z sonaru, gdzie jest pokazany obiekt w postaci takiego drewnianego jakby dużego czółna.
No.
Natomiast z wymiarowania okazało się, że to nie jest czółno, tylko to jest no, potężny statek, galeon, który ma tam 20 ileś tam 28 czy 29 metrów miał długości. To jest około całe, widać.
400 lat, no tak. Niesamowite.
I to jest dokładnie to miejsce, które opowiadała notatka tego kapitana hiszpańskiego floty, która popłynęła na ratunek tego całego majątku, gdyż no, to była fortuna. Zresztą system monetarny, który Hiszpanii przez wiele lat produkowali, odbywał się na tak zwanej Nowej Ziemi. Czyli nie w Hiszpanii, tylko właśnie na tych wszystkich zdobytych lądach, ponieważ dla tych tubylców Indian nie stanowiło żadnej wartości.
Zdobytych lądach tam.
Dlatego nie bali się, że ktoś to ukradnie, dla nich to było zwykły metal. Natomiast dla Hiszpanii, Anglicy wiedzieli dokładnie, co to jest złoto, co to jest srebro, więc łatwiej im było po prostu produkować to i statkami przewozić do Hiszpanii.
Była eksploracja poza...
I teraz powiem, jaka kontynuacja, bo to mówię, to jest rok 2020, natomiast przydarzył się chyba najgorsza tragedia świata, tak zwany COVID, którzy Ukraińcy nas wyleczyli później bardzo szybko, bo myśmy szczepionki brali, a oni kurwa przyszli do Polski i okazało się, czy nawet ci tak zwani doktorzy, lekarze tam z tych innych krajów Afryki, które tak bez szczepionek, bez niczego przedostali się do naszego kraju i nie byli chorzy w ogóle.
No właśnie.
Więc przez ten COVID, który niestety wybuchł, mieliśmy jechać na drugą wyprawę, ale już nie związaną z poszukiwaniami, ponieważ poszukiwania już zostały zakończone i wiemy konkretnie, gdzie te statki fizycznie są. Natomiast problem polega na technologii wydobywczej, bo to jest jak już by całkiem inna branża spoza fizyki. Żeby wydobywać takie rzeczy, trzeba mieć specjalne urządzenia, bo to trzeba odpiaszczarze takie używać, więc i dla mnie to jest czarna magia, bo ja tym się nie zajmuję. Natomiast kiedy zaczęliśmy się pochylać zaraz po przyjeździe do Polski, bo no jest sukces, no i odnaleźliśmy, trzeba to wyeksplorować. Więc zaczęliśmy się zagłębiać w technologię, jeżeli chodzi o kwestię Kopania w piachu, bo to musi być kilka ładnych metrów pod piachem, więc nie jest to taka prosta rzecz. To jest to jeszcze tam w tych odległych wyspach karaibskich, gdzie tam, mówię, nie ma zbytnio dużej technologii, jakichś koparek zamontowanych na jakichś kutrach czy coś w tym rodzaju, więc to można było próbować jakimiś specjalnymi pompami takimi, które jest, no ale no, COVID wybuchł, co spowodowało to, że zaprzestaliśmy tej wyprawy. Po 2 latach się to wszystko fizycznie rozleciało. Jest to dalej tam, gdzie było, bo nie przypuszczam, że kogokolwiek ktoś to wyeksplorował. Natomiast no, myśmy się poddali ze względu na nie tylko kwestie technologiczne, ale i kwestie finansowe, bo zorganizowanie takiej wyprawy, żeby dostać się tam na Wyspy Karaibskie i szukać tak zwanych tych magicznych skarbów, takich prawdziwych, no to niestety koszty są dosyć duże. Także dziękuję Państwu za uwagę.